Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu i do Sandomierza. Na wakacje z Mercedesem proponujemy wycieczkę do tego przepięknego miasta królewskiego, malowniczo położonego nad rzeką Wisłą, które często porównywane jest do włoskiej stolicy. Podobnie jak i ona, tak i Sandomierz wygodnie rozsiadł się na siedmiu wzgórzach. Ma bogato rozbudowany system tajemniczych piwnic i korytarzy oraz całe mnóstwo ciekawych atrakcji wartych zobaczenia. Zwiedzanie Sandomierza najlepiej rozpocząć od XIV-wiecznej gotyckiej Bramy Opatowskiej. To jedna z czterech przetrwałych bram prowadzących do królewskiego miasta. Nieopodal Bramy Opatowskiej znajduje się urokliwy sandomierski rynek. Bez wątpienia jego wizytówką jest stojący w ścisłym centrum ratusz w Sandomierzu. Pochodzi on z 1349 roku i jest mieszanką wielu architektonicznych stylów: gotyckiego, renesansowego i barokowego. Spacerując po brukowanej płycie starówki, warto zwrócić jeszcze uwagę na studnię miejską, a w południowo-zachodnim rogu kotwicę z łańcuchem sterczącym ku niebu. To pomnik, zakotwiczenie nieba, nawiązuje do żeglugowych, kupieckich tradycji miasta. Na wycieczkę do Sandomierza proponujemy samochód na prąd dla całej rodziny. To nowy Mercedes EQB, który oferuje przestrzeń dla wielu rodzinnych konfiguracji. Standardowo EQB oferuje 5 miejsc, a na życzenie dostępny jest w wersji 7-miejscowej. Zapewnia mu to wyjątkową pozycję wśród kompaktowych aut elektrycznych. Użytkowanie EQB na co dzień ułatwia m.in. standardowa inteligentna nawigacja dla aut elektrycznych. Wyznacza ona najszybszą trasę do celu, uwzględniając czas ewentualnych przerw na ładowanie oraz maksymalną moc ładowania na danej stacji. Na kierowcę nowego elektrycznego SUV-a czeka panoramiczny kokpit z systemem operacyjnym MBUX. Do terenowych aspiracji nawiązują elementy o wyglądzie aluminium na drzwiach, konsoli środkowej i desce rozdzielczej po stronie pasażera. W zależności od linii stylistycznej i wyposażenia na elektryczną naturę EQB wskazują efektowne podświetlane elementy ozdobne oraz dekoracyjne dodatki w kolorze różowego złota na otworach wentylacyjnych, siedzeniach oraz kluczyku do samochodu. W tej samej kolorystyce z akcentami w kolorze różowego złota i niebieskim utrzymano interfejsy wyświetlaczy. W domu lub na publicznych stacjach ładowania EQB można za pomocą pokładowej ładowarki ładować prądem przemiennym z mocą do 11 kW. Czas potrzebny do pełnego naładowania zależy od dostępnej infrastruktury i wyposażenia pojazdu w danym kraju. Ładowanie ze ściennej ładowarki Mercedes-Benz Wallbox jest znacznie szybsze niż z domowego gniazdka.
Po więcej informacji i na jazdy testowe zapraszamy Państwa do naszego autoryzowanego salonu Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie, ulica Krakowska 32.